Mówisz, tu jest coraz gorzej, w ciemnych barwach widzisz świat. Twierdzisz, nic nam nie pomoże, chcesz, bym przyznał, że to fakt. Myślisz, wszystko już stracone, wokół beznadziejnie jest. Widzisz tylko ciemną stronę, ciekaw jestem, czy już wiesz.
Sześć lat temu stworzyłem fundację pod nazwą Jestem Optymistą i e, żeśmy proklamowali Światowy Dzień Optymisty, który teraz jest dwudziestego pierwszego sierpnia e, co roku. E, tego dnia właśnie chcemy, żeby ludzie na całym świecie czuli się optymistami, mieli fajne podejście do życia, e, z uśmiechem, z taką wiarą w siebie i w innych. E, I wydaje mi się, tak powolutku, powolutku ta nasza akcja się rozwija. Ludzie dzielą się na tych, co wierzą w siebie, i na tych, co w siebie nie wierzą. Szkoda tylko, że tych, co wierzą w siebie, jest dużo mniej, e, no bo jednak jakby nie było, to optymiści pchają ten świat do przodu.
Ja jestem optymistą. Stale słyszę, jak
Warto być optymistą, to naprawdę pomaga w życiu. Każdy powinien wstać, jak to moja babcia mówiła, prawą nogą, nie lewą. <laughs> Tak jak się wstaje prawą nogą, zawsze świat wygląda lepiej, z uśmiechem.
Nie dziw się, że idzie źle, zacznij zmianę, więc
Zdecydowanie warto być optymistą. Nagroda przyznana mnie właśnie jest przykładem tego. Bez optymizmu nie ma życia. No, musi być optymizm, bo tak to byśmy po prostu w następny, kolejny dzień nie uwierzyli, że on będzie, że on będzie pozytywny. Być optymistą to jest coś pięknego, wspaniałego. Polecam wszystkim.
Mimo wszystkiego tego, co y, bodźcuje nas negatywnie z zewnątrz, staram się patrzeć z optymizmem, z radością w przyszłość, ale także tworzyć. Nie czekać, żeby to na mnie spłynęło, tylko po prostu aktywnie tworzyć rzeczywistość. I to jest bardzo optymistyczne.
Sam sobie gratuluję tego tytułu, sam sobie zazdroszczę tego tytułu. Jednocześnie muszę powiedzieć, że to bardzo miło, że zostałem nominowany. Wiem, że lobował tutaj Robert Kurulczyk z kabaretu Młodych Panów i się wcale nie pomylił. Ta nagroda mi się po prostu należała.
Ja na to patent mam.
Proszę Państwa, bardzo ważne i warto pomyśleć o tym, że jednak optymizm daje nam dużo energii, a ta energia dobrze spożytkowana poprawi nam życie, poprawi nam codzienność.
Dzięki temu, że zaczęłam trenować, zaczęłam marzyć, zaczęłam wierzyć, że będzie dobrze, to stała się z optymistką i o wiele łatwiej się z tym żyje i chciałabym, aby coraz więcej ludzi właśnie stało się optymistami.
jest, gdy jesteś optymistą. Na to patent mam więc, który odmienia
Tyle mam różnych problemów i zmartwień, że ten optymizm traktuję trochę jako taką życiową terapię, pracę nad tym. Szukajmy tych pozytywnych chwil radosnych i tego, co w życiu dobre, choćby w małych, e, drobnych sprawach.
Nad optymizmem trzeba pracować, optymizmu trzeba szukać i trzeba w niego wierzyć, bo, bo to jest bardzo ważne, to jest podstawowa rzecz. Ja zawsze mówiłem, że moje motto to jest kto odnosi sukces, to nie ten, kto wcześnie rano wstaje, ten, kto wstaje uśmiechnięty. I może warto zacząć od tego, że nie burczeć, jak się idzie, taki się rano się obudziłem, nie, tam ktoś mi a ten dzień dobry, tamten, tak, tylko odwrotnie, dzień dobry, co słychać, o fajnie i tak dalej. To jest fajna taka atmosfera, już kreujemy coś fajnego, pozytywnego.
Odmienia wszystko, życie piękniejsze jest, gdy jesteś optymistą. Na to patent mam więc, który odmienia wszystko. Życie piękniejsze jest, gdy jesteś optymistą. Ja jestem optymistą.